Dzień dobry. Przyjazne Twoje Miejsce zaprasza do dzisiejszego spotkania w poranniku niecodziennym. Nazywam się Kristina Strohmayer. Jestem magistrem inżynierem oraz certyfikowaną nauczycielką metody Feldenkraisa. Dzisiaj jedno z licznych opowiadań z życia Mosze Feldenkraisa. Kiedy doktor Mosze Feldenkrais potrzebował operacji oczu, skonsultował się z chirurgami okulistycznymi. Mówi się, że kiedy był na wstępnym badaniu, poczuł, że ręce chirurgów były za mało elastyczne i za mało wrażliwe. Udzielił więc chirurgom swojej lekcji, która pomogła im zwiększyć e, wrażliwość, delikatność rąk. Oto część tej lekcji. Usiądź wygodnie na płaskim krześle. Stopy spoczywają płasko na podłodze. Przymknij oczy. Oczy pozostają przymknięte niemal przez całą lekcję. Połóż dłonie na kolanach albo na udach i obserwuj odczucia w dłoniach. Wielkość dłoni, temperaturę, co dzieje się w każdym palcu i jego stawach. Poruszaj trochę prawy kciuk i lewy kciuk. Zapamiętaj twoje odczucia. Zbliż teraz prawy kciuk do lewego kciuka. Prawym kciukiem powoli prześledź kształt lewego kciuka. Od podstawy do czubka i ze wszystkich stron. Dokonuj eksploracji powoli i świadomie. Oddychaj spokojnie i swobodnie i zauważ odczucia w kciukach, reszcie palców i dłoni oraz to, czego doświadczasz w całym sobie. Po kilku chwilach zatrzymaj się i odpocznij.
Umieść dłonie w pozycji dla ciebie najwygodniejszej. Zwróć uwagę, czy jeden kciuk czuje się inaczej niż drugi. Czy potrafiłbyś, potrafiłabyś opisać różnicę? Powtórz, badając teraz prawy kciuk lewym kciukiem. Lewym kciukiem powoli prześledź kształt prawego kciuka od podstawy do czubka i ze wszystkich stron. Wykonuj badanie powoli i świadomie, uważnie. Kiedy skończysz, <clears throat> połóż ręce na kolanach albo udach. Zauważ teraz różnicę w obu kciukach i dłoniach. Wielkość dłoni, temperaturę, co dzieje się w każdym palcu i jego stawach. Poruszaj trochę prawy kciuk i lewy kciuk. Czy coś się zmieniło w porównaniu z początkiem lekcji? Powoli otwórz oczy. Po kilku chwilach odpoczynku wstań i wróć do swoich zajęć. Możesz badać pozostałe palce w ten sam sposób teraz lub kiedy indziej. Zapraszam do tego eksperymentu. Życzę bardzo dobrego dnia. Zapraszam do kolejnych spotkań w poranniku.